Witam na lekcji pod tytułem Interwały. Interwał jest to jakaś odległość między dźwiękami. Każda odległość ma swoją nazwę. Wyróżniamy interwały proste i interwały złożone. Na początek przedstawię krótko każdy z nich, a potem przejdziemy do przykładów. Pryma jest to odległość pomiędzy powtórzonymi stopniami skali. Jest to po prostu powtórzony dźwięk. Sekunda, odległość między sąsiednimi stopniami skali, 1 lub 2 półtony. Tercja między trzema stopniami, 3 lub 4 półtony. Kwarta między czterema stopniami, 5 półtonów. Kwinta pięcioma stopniami skali, 7 półtonów. Seksta sześcioma stopniami skali, 8, 9 półtonów. Septyma 7 stopni skali, 10, 11 półtonów. Oktawa jest to 12 półtonów, 8 stopni skali. Żeby było to bardziej czytelne, zmienię trochę zapis. I teraz przykład na skali C. Zaznaczamy stopnie skali. C jest 1 i drugie C ósmy stopień skali. Pryma jest to odległość pomiędzy powtórzonym stopniem skali, czyli C sekunda, C pierwszy stopień skali, D drugi. Tercja od C do E, kwarta od C do F, kwinta od C do G, seksta od C do A, septyma i oktawa C1 i C2. Żeby wyjaśnić, o co chodzi z tymi półtonami w nawiasie, trzeba znać podział na interwały czyste, wielkie i małe. Interwały czyste są to pryma, kwarta, kwinta, oktawa. Wielkie sekunda, tercja, seksta, septyma. I małe sekunda, tercja, seksta, septyma. Istnieje tu taka zasada, że żaden z interwałów wielkich lub małych nie może być czysty i odwrotnie żaden z interwałów czystych nie może być wielki lub mały. Przenieśmy podział na górę i wróćmy do poprzedniego przykładu z wszystkimi półtonami. Oznaczmy półtony skali. Pryma jest tak samo jak wcześniej, sekunda są to dwa półtony, jest to sekunda wielka. I tutaj na przykład, jeżeli sekunda ma 1 lub 2 półtony, jeżeli jest ta niższa wartość, 1 półton, jest to interwał mały. A tak jak w przykładzie 2 półtony teraz, jest to interwał wielki, czyli sekunda wielka. Tercja. Tercja wielka, są to 4 półtony, C, cis, D, dis, E.
Kwarta 5 półtonów, jest to kwarta czysta. Jeżeli jest podana jedna wartość, czyli tutaj 5 półtonów, to jest interwał czysty od C do F. Tak samo kwinta 7 półtonów, jest to kwinta czysta. Seksta 9 półtonów od C do A i septyma 11 półtonów, septyma wielka i oktawa czysta 12 półtonów od C do C. Kolejny przykład. Oznaczmy stopnie skali i pryma, powtórzony stopień pierwszy skali, sekunda, drugi stopień od E do F, tercja, 3 stopnie skali, kwarta od E do A, kwinta od E do H, seksta od E do C, septyma od E do D, oktawa od E do E. I teraz z półtonami. Pryma, powtórzony stopień skali, sekunda od E do F, jest to sekunda mała, tutaj jest jeden półton. Dla przypomnienia w poprzednim przykładzie od C do D były dwa półtony, była to sekunda wielka. Tercja są to 3 półtony, jest to tercja mała, F1, Fis2, G3. Dla przypomnienia w poprzednim przykładzie od C do E była to tercja wielka, 4 półtony. Kwarta 5 półtonów, kwarta czysta, kwinta też czysta, 7 półtonów od E do H, seksta 8 półtonów, jest to seksta mała od E do C, a w poprzednim przykładzie od C do A było 9 półtonów, była to seksta wielka. Septyma 10 półtonów od E do D, jest to septyma mała. W poprzednim przykładzie od C do H było 11 półtonów, septyma wielka. I oktawa 12 półtonów od E do E, w poprzednim przykładzie było od C do C. I podsumowanie interwałów prostych. Pryma zawarta między dwoma dźwiękami leżącymi na tym samym stopniu skali muzycznej. Sekunda mała o rozmiarze półtonu występuje naturalnie w szeregu zasadniczym od E do F i od H do C.
Sekunda wielka o rozmiarze całego tonu występuje między C do D, C cis D, od D do E, D dis E, od F do G, F fis G, od G do A, G gis A i od A do H, A, B, H. Tercja mała o rozmiarze 3 półtonów występuje naturalnie w szeregu zasadniczym od D do F, D dis E F, od E do G, E, F, fis G, od A do C1, A, B, H, C1 i od H do D1, czyli H, C1, cis 1 i D1. Tercja wielka między CE, czyli C cis D dis E, od F do A, F fis G gis A i od G do H, czyli G gis A B H. Kwarta czysta o rozmiarze 5 półtonów między C a F, czyli C cis D dis E F, między D a G, czyli D dis E F fis G, od E do A, czyli E F fis G gis A i od G do C1, czyli G gis A B H C. Kwinta czysta o rozmiarze 7 półtonów występuje między C i G, czyli C cis D dis E F fis G, dalej między D A, między E H, między F C1, między G D1 i między A a E1. Seksta mała o rozmiarze 8 półtonów występuje między E a C1, czyli E F fis G gis A B H C1 i między A F1 i H G1. Seksta wielka o rozmiarze 9 półtonów występuje między F a D, czyli F fis G gis A B H C cis D i dalej między G i E, między C i A i między D i H. Septyma mała 10 półtonów między D a C, czyli D dis E F fis G gis A B H C i między E a D, G a F, A a G i H a A. I septyma wielka 11 półtonów między C a H, czyli C cis D dis E F fis G gis A B H i między F a E1.
A oktawa 12 półtonów od C do C, od D do D, od E do E, od F do F, od G do G, od A do A i od H do H. Drugi podział, interwały złożone, są to nona, decyma, undecyma, duodecyma, tercdecyma, kwartdecyma i kwintdecyma. Ich nazwy są tworzone poprzez dodanie do oktawy nazwy z interwałów prostych, czyli oktawa i sekunda, oktawa i tercja, oktawa i kwarta, oktawa, kwinta, seksta, septyma. Dla interwałów większych od kwintdecymy stosuje się nazwy 2, 3, 4, 5, 6 i tak dalej oktaw i sekunda, tercja, kwarta, kwinta i tak dalej. Kolejne podziały. Interwały dzielimy na zwiększone i zmniejszone i osiągamy je poprzez stosowanie odpowiednich znaków chromatycznych. Interwały melodyczne są to takie, kiedy dźwięki następują po sobie. Mogą to być górne albo dolne, górne dźwięk wyższy po niższym, dolne dźwięk niższy po wyższym i harmoniczne, czyli te dwa dźwięki współbrzmią jednocześnie. W zależności od współbrzmienia dzielimy na konsonansowe, czyli zgodnie brzmiące, które dzielą się na doskonałe, czyli wszystkie interwały czyste, i niedoskonałe, tercja wielka i mała i seksta wielka i mała. I dysonansowe, czyli niezgodnie brzmiące, są to sekundy małe i wielkie i septymy małe i wielkie. Dzięki za uwagę.